Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj Was chciałem powitać zupełnie z innego miejsca niż w którym nagrywam zwykle. Dzisiaj mamy warunki plenerowe. Mam nadzieję, że jakoś Wam się spodoba ta zmiana, chociaż to jest, że tak powiem, tylko tymczasowa. Tak, takie nagranie w takich warunkach. Chciałem po prostu spędzić sobotę poza domem. No i też przy okazji zrobić nagranie, które zrobiłem dokładnie wczoraj, ale tak mi się bardzo ten film nie podobał, że postanowiłem, że właściwie nagram go jeszcze raz. A dzisiaj Wam chciałem pokazać moje pierwsze zamówienie z katalogu Avon. Jest to katalog lipcowy w roku 2021 i tu właściwie to mam tylko zamówienia dla siebie i dla siostry, jak i również tam dla siostry i koleżanek z pracy, więc takie jest bardzo małe i skromne. No to co? Dla przypomnienia, tak wygląda katalog lipcowy. Pierwsze kilka, dwadzieścia kilka stron to są strony wyprzedażowe, dużo różnych ciekawych propozycji w niższych cenach. W Fokusie mamy też bardzo fajne oferty, minus 40% na zapachy, również też na określone strony jest też do 14 lipca rabat 30%, więc jak ktoś kupuje dla siebie, korzysta normalnie z niższych zniżek, także teraz ma naprawdę bardzo, bardzo dobrą okazję do zrobienia po prostu sobie zakupów. No i może zacznę od takich materiałów, które dostaję. Zawsze dostaję, wiadomo, przygotowany jestem do kolejnej kampanii. No i mamy katalog już sierpniowy i fokus sierpniowy. I tu troszeczkę była taka niespodzianka, bo dostałem dwie ulotki. Zazwyczaj jest przekazywana ulotka na dany miesiąc, na drugi, dwa kolejne tygodnie, czyli powiedzmy od tam około 15 każdego miesiąca do końca jest zawsze ważna taka dodatkowa oferta bonusowa, czyli dla tych, którzy złożą pierwsze zamówienie na początku katalogu i chodzi o to, żeby po prostu też zachęcić do złożenia zamówienia drugi raz z katalogu, tak? No i tu z tej gazetki bonusowej to już widzę na wstępie, że będę na pewno zainteresowany serum, nowością, która wejdzie dopiero we wrześniu. W gazetce jeszcze są rzeczy nie dla mnie, ale widzę, że jest dużo fajnych rzeczy takich właśnie jak pudry brązujące, lakier szybko schnący i to są takie, wiecie, bardzo ciekawe kolory. No i to na przykład taka torebka. Dalej widzę, że Little Black Dress, te wszystkie edycje złote, czarne są w lepszych cenach. Kosmetyki Pielęgnacyjne, Avon Care, mgiełki, no i ta seria Aloha Monoi również też jest w fajnej cenie. No i kremy Anew miniaturki, takie w wariantach podróżnych też są w dobrych cenach i też promocja na Avon Care kremy w dużych opakowaniach 400 ml. I tu jestem zaskoczony, bo do katalogu sierpniowego dostałem już, słuchajcie, taką gazetkę, która obowiązuje na drugą połowę sierpnia. Nie będę jej pokazywać, bo ją chcę pokazać dopiero oczywiście <laughs> w sierpniu, jak będę omawiał katalog sierpniowy, ale to samo zaskoczenie, że dostałem dosyć sporo tych ulotek lipcowych i sierpniowych. Bardzo mi się to podoba, bo wreszcie po prostu firma jakby doszła do wniosku, że no trzeba materiały dawać konsultantom po to, żeby po prostu, jeżeli chcą mieć sprzedaż, jeżeli chcą, żeby ludzie korzystali z różnych ofert, okazji, no to po prostu ta informacja musi być. W czerwcu dostałem taką jedną tylko ulotkę bonusową, no więc co z taką jedną ulotką można zrobić? No niewiele, prawda? Generalnie nie przywykłem do tego, żeby chodzić do kogoś i po prostu prosić o zwrot katalogu, jeżeli ktoś nie korzysta, albo po skorzystaniu proszę mi oddać katalog, jak jest złożone zamówienie, no to trochę nie bardzo to wygląda, więc naprawdę materiały powinny być dodawane do pracy. Przynajmniej do zamówienia, tak, że można byłoby sobie zamówić. No ale nic, to może koniec mojego ględzenia. Oprócz tego dostałem jeszcze też pakiet liderski i próbki. I powiem Wam, że w pakiecie liderskim cóż takiego było? Niech tu popatrzę. Nowy tusz do rzęs Euphoric. To jest też jakiś zupełna też wariant. Nie wiem dokładnie, co ten tusz robi, ale słuchajcie, wygląda, opakowanie jest przepiękne. Takie naprawdę, takie pod purpurę mieniące się, więc myślę, że to może być całkiem produkt dobry. Nie wiem jeszcze, co on robi, czy wydłuża, czy wiecie, wykręca rzęsy, czy zwiększa objętość. Po prostu jeszcze na ten temat tego produktu niewiele wiem. I jest jeszcze nowość, jest taka płynna pomadka do ust nawilżająca o kolorze Honey Love. Nie wiem dokładnie, co to za kolor. Myślę, że jak będziemy omawiać kolejne katalogi, no to pewnie będzie wiadomo. No i ja ten zestaw oczywiście przekażę nowej osobie, która dołączy do Avon, nie ma jeszcze konta, no i chciałaby, żebym ja wprowadził do świata Avon, także serdecznie zapraszam. Wiadomo, takie kosmetyki kolorowe zawsze łatwo no, mnie jest komuś podarować, bo dostaję, mam je, a ja wiadomo ich nie używam. I cóż jeszcze? Aha, no i jeszcze są dwa produkty w tym pakiecie liderskim. Taka próbka kremu Avon to jest OxyPure.
Tak się prezentuje. I powiem Wam, no i to jest seria cała, ta OxyPure i tu widzę, że jest krem, jest pianka. To już oczywiście ostrzę sobie zęby na tą piankę. Mgiełka antyoksydacyjna, to też będzie ciekawy produkt, więc myślę, że sobie zakupię. Jest natleniające serum i maseczka. I te wszystkie produkty wejdą do katalogu sierpniowego. A ja już, słuchajcie, pokażę Wam krem, który właśnie dostałem w pakiecie liderskim. Ja już go sobie wczoraj testowałem. Tak wygląda ten krem. Powiem Wam, że ma piękny, delikatny, taki przyjemny zapach. Wiecie, jak te wszystkie takie produkty z Nutra Effects, one mają taki przyjemny zapach. No i tak samo ten kartonik położę na dół, bo mi tutaj wyfrunie. One wszystkie ładnie pachną. No i te opakowania są takie typowe, których ja za bardzo nie lubię, bo ciężko jest z tych rogów tutaj i na górze i na dole wyciągnąć krem. Także to jest jedyny minus w ogóle tych produktów. Natomiast ja już sobie wczoraj próbowałem ten krem. Powiem Wam, że jest bardzo lekki. Może tak spróbuję nałożyć na dłoń i przy Was rozsmarować. Ja wczoraj próbowałem, ale niestety nie byłem zadowolony z tego nagrania, więc muszę powtórzyć. Praktycznie szybko się wchłania, nie pozostawia żadnej takiej tłustej warstwy. Także krem oczywiście już u mnie w łazience był, także będę z niego po prostu korzystać i próbować. To będzie taka moja, wiecie, popołudniówka. I jeszcze w pakiecie takim była taka woda Summer White Rio. Ach, wszystko mi tu będzie lecieć, bo wieje troszeczkę. Proszę, no tak jak typowy Summer White, takie to opakowanie żółte, smukłe i jak ta woda pachnie, tak słodko. To jest taki słodki zapach. Jakby taka, wiecie, bardzo fajna jakaś lemoniada, taki troszkę kwiatowy, ale słodki też i owocowy zapach. Słodki, owocowo-kwiatowy zapach. Także na lato jak najbardziej się nada. Także myślę, że będzie bardzo fajna opcja dla tych, którzy chcą troszkę mieć te zapachy tańsze. Summer White, ta seria nie jest jakaś taka najdroższa, więc ja myślę, że będzie się cieszyć dużym wzięciem taki produkt.
I poza pakietem liderskim, bo tu jeszcze mamy, słuchajcie, próbki w dwie wody. Little Black Dress, This Dress. Nowość w katalogu sierpniowym dla pań. I jest to woda, słuchajcie, taka mandarynka soczysta, perfekcyjne połączenie z orientalnym akcentem osmantusa i drewno sandałowe. Ja sobie wczoraj próbowałem na sobie tą próbkę tej wody This Dress. I powiem Wam, że pierwsze, co ja wyczułem, to jakieś takie nutę takich ciemnych kwiatów, takich, wiecie, jak lilie, no nie wiem, trudno mi powiedzieć, jakie tam gatunki, nie chcę zmyślać, ale bardzo miałem takie skojarzenie z kwiatami takimi fioletowymi, granatowymi, takimi ciemnymi, tak, irysy na przykład, bardzo fajny. No i być może to jest ten akcent osmantusa, na pewno orientalne zapachy. Zakończenie było na pewno jakieś, wiadomo, zawsze takimi utrwalającymi zapachami, czyli no drewno sandałowe gdzieś tam się przeminęło, natomiast ta mandarynka była na początku i taka bardzo ciężko jej było mi ją wyczuć, więc ja to, co wyczułem od razu, pierwsze te nuty, to już były te nuty kwiatowe. Ogólnie zapach przyjemny, im bardziej z czasem, tym mi się bardziej podobał. Także te nuty pierwsze niekoniecznie przez pierwsze sekundy, dopiero tak już po 30 sekundach ten zapach był rozwinięty i on mi się po prostu nawet podobał. No i jest jeszcze nowość, woda męska. Słuchajcie, to jest Full Speed Gamer. Tak się prezentuje. No wiadomo, jak to Full Speed, wiadomo, taka smukła buteleczka, opakowanie z takim paskiem, takie bardzo nowoczesne, stylizowane na pewno dla młodszych mężczyzn, którzy lubią świeże zapachy. I powiem Wam, że próbowałem tą próbkę wczoraj na sobie i bardzo delikatna woda, świeża i delikatna, więc jak najbardziej typowa taka na lato. Mnie się spodobała. No i tu jest różowy grapefruit, według tego co czytam, rabarbar i paczula, czyli no paczula pewnie wzmacnia, rabarbar daje tą taką świeżość. Bardzo rzadko jest rabarbar w ogóle w zapachach, więc myślę, że to będzie dobra propozycja. Może tak za tymi full speedami nie przepadałem, może właśnie ze względu na to opakowanie, które mi się tak nie za bardzo podoba. Wiecie, bardziej tak pasuje pewnie dla młodszego pana, niekoniecznie już dla mnie. No ale cóż, sam zapach jest naprawdę bardzo fajny, więc ja myślę, że sobie ten zapach w sierpniu na pewno kupię. Jeżeli nie będzie jakiejś tam promocji, akcji, to normalnie, wiecie, kupię sobie, bo Na lato na pewno się jeszcze przyda. Także polecam od razu zamówić sobie, słuchajcie, próbki. Na pewno ten Gamer proponuje również te próbki tej wody damskiej Little Black Dress This Dress. Dostałem też w ogóle za darmo też taką próbkę, to już było dodatkowo Encanto Intense. Bardzo mi się przydają takie próbki tych balsamów, bo balsamy są bardzo dobre, panie je lubią i to jest naprawdę taki prezent bardzo zachęcający do tego, żeby złożyć zamówienie i, że tak powiem, no Encanto cieszy się wzięciem, jak ktoś przynajmniej raz przynajmniej spróbuje. I słuchajcie, i to jest zakup dla mnie. Już teraz idziemy, czy nie? Może nie. Jak były zakupy, to zakupy, a przejdziemy teraz do dodatków. Słuchajcie, za to, że aktywny jestem, jeżeli chodzi o e-katalog. Bardzo lubię korzystać z e-katalogu. Zamówienia robię przez e-katalog, bo jest dla mnie dużo, dużo wygodniej. Dostaję zamówienia przez e-katalog. Zachęcam moich znajomych do tego, żeby składali zamówienia przez e-katalog. No i w związku z tym dostałem za 4,99 zł taki zestaw. To jest co prawda woda damska Scent Mix Romantic Bouquet. No nie dla mnie woda, ale będzie też i na prezent dla osób, które do mnie dołączą, do naszego zespołu Avon. Natomiast to, co mnie się przyda osobiście, to jest taki ładny zestaw Footworks i to jest tak, scrub do stóp i krem do stóp. I powiem Wam, że ja scrub wykorzystałem jakiś czas temu, był w denku, a teraz właśnie wykorzystałem ten krem do stóp, właściwie taki lotion, można powiedzieć, serum, bardzo dobre, które mi spasowało, z ananasem i z olejkiem z drzewa herbacianego. Także ten bardzo się ucieszyłem z tego zestawu, więc on u mnie zostaje oczywiście od razu w łazience do wykorzystania. Jak tylko wykorzystam obecnie używane kosmetyki do stóp, to one już od razu wejdą do użycia. I słuchajcie, wczoraj mi się skończyła kulka, już dezodorant antyperspiracyjny w kulce, więc ja i tak sobie zamówiłem wcześniej, wiadomo, do zapasów moich Avon Black Suede Hot, czyli ta najnowsza woda, która jest teraz nowością w katalogu lipcowym dla panów. No i ten rolon od razu, słuchajcie, poszedł w użycie i powiem Wam, że bardzo fajny zapach. W ogóle jeżeli chodzi o też i wodę, także ja tę wodę zamówiłem w prezencie urodzinowym dla mojego szwagra, ponieważ woda mi się bardzo podoba, jemu też się spodobała, więc No, za tydzień będą te jego urodziny, więc po prostu będzie idealny prezent. A dla szwagra siostra moja zamówiła Wild Country Spirit, czyli to jest ta woda taka w butelce, jak imitującej troszeczkę whisky, doskonały alkohol. No i ja tę wodę mam, szwagrowi się również bardzo podobała i siostra po prostu zamówiła ten zapach dla swojego męża w prezencie urodzinowym. Także szwagier będzie miał dwa bardzo fajne zapachy męskie, nowości, która nowość była kilka katalogów wcześniej, no i ta nowość lipcowa, bardzo fajny zapach, słuchajcie, taki mocny, intensywny, gorący, ale też takie nuty są ciepłe, więc te ciepłe nuty, no dlatego jest ta nazwa hot. Ja się wcale nie dziwię, że nawet jest to czerwone opakowanie, także polecam naprawdę. No i koleżanki i siostry w pracy zamówiły sobie trzy persifki. Pierwsza to jest ta nowość Silk, najnowszy zapach, Dew, czyli ta świeża wersja, i Sunshine, której w ogóle nie znam, więc nie wiem, co to za woda, no ale były takie zamówienia. Oczywiście na te wszystkie produkty było 40% rabatu. I powiem Wam, że jeszcze jeden produkt był, który sobie zamówiłem, ale niestety powiem Wam, że po prostu nie wziąłem z łazienki ze sobą, jak planowałem nagranie, a chcę Wam pokazać dokładnie, co to było. I tym produktem jestem już zachwycony i bardzo się cieszę. I u mnie będzie na pewno też w zamówieniu niedawno, znaczy niedawno, kolejnym. To słuchajcie, to jest ta sól z Planet Spa. I tak, ja otworzyłem już to opakowanie. Pięknie pachnąca sól, ładnie wygląda, dobrze zapakowana. Można sobie dozować tyle, ile po prostu się chce. Co prawda opakowanie kosztuje 15,99, cena z gwiazdką, czyli jest warunek, inny produkt z katalogu trzeba kupić. Ale powiem Wam tak, że jest niby 5 porcji, ale tak sobie pomyślałem, że wystarczy nawet taka łyżka stołowa, tak? Więc czy dwie nawet, można sobie dozować jak się chce, jak się uważa. Jeden woli więcej, drugi mniej, więc uważam, że jest to bardzo wygodne opakowanie i naprawdę sól jest bardzo fajna, więc u mnie będzie się pojawiała po prostu w kolejnych zamówieniach. Tylko jeszcze sobie zobaczę, czy w jakiej cenie będzie w przyszłych katalogach, bo jeżeli będzie w katalogu sierpniowym czy wrześniowym droższa, no to ja się obkupię tutaj, jeżeli chodzi o katalog lipcowy, przynajmniej ze dwie sztuki bym sobie nabył.
No cóż, słuchajcie, to jest moje pierwsze takie zamówienie skromne z tego katalogu. Mam nadzieję, że Wam się podobały te produkty, które tutaj prezentowałem, również i nagrody, które tutaj dostałem za różną, różną działalność. Jednej rzeczy nie mam, to jest ulotka z programu Twój Pewny Start. Tego niestety zapomniałem wziąć, a jest bardzo fajny program nagrodowy. Główną nagrodą jest naleśnikarka, także program jest bardzo ciekawy. Serdecznie zapraszam wszystkie nowe osoby, które jeszcze nie są w Avon, a chciałyby kupować sobie ze zniżkami, otrzymywać różnego rodzaju nagrody, prezenty, korzystać z okazji, więc serdecznie zapraszam. Hej!